Oglądasz dzisiaj mecz finałowy Euro 2008?
Oczywiście.
I komu kibicujesz?
Hiszpanii.
Dlaczego Hiszpanii?
Nie wiem, wydaje mi się, że cała Europa kibicuje Hiszpanii.
A jaki wynik obstawiasz?
3-2 dla Hiszpanii?
Oglądasz dzisiaj Euro?
Oglądam.
Komu kibicujesz?
Dzisiaj Hiszpanom.
I jakiego wyniku się spodziewasz?
3-1.
A dlaczego Hiszpania, a nie Niemcy?
No jednak tutaj nasi sąsiedzi, ale zawsze kibicowałem Hiszpanii, więc jest mi bliższa.
Ogląda Pani dzisiejszy mecz finałowy Euro 2008?
Tak.
I komu Pani kibicuje?
Niemcom.
Niemcom. Jakiego wyniku Pani się spodziewa?
2-1.
A dlaczego Niemcom?
Ze sympatii do drużyny.
Rozumiem. Grają tam Polacy.
O to chodzi między innymi dlatego też.
Ogląda Pan dzisiaj mecz finałowy?
No tak, będę. Chociaż nie wiem, czy zdążę, no ale może, bo idę do pracy.
Rozumiem. A jaki wynik Pan obstawia? Niemcy czy Hiszpania?
No nie, ja za Hiszpanię.
Jakim wynikiem Hiszpania wygra?
No myślę, że 2-1.
Oglądacie dzisiaj mecz?
Postaram się oglądać, zobaczymy.
Za kim kibicujesz?
Choroba Rosja odpadła, także <laughs> już nie mam za kim kibicować, niestety.
Czyli obojętne w sumie, kto wygra.
No dla mnie obojętne, kto wygra.
Ale spodziewasz się jakiegoś wyniku konkretnego?
No myślę, że Niemcy wygrają.
A oglądacie dzisiaj mecz?
No jak zdążymy dojechać, wrócić do Warszawy, to tak.